Technopark Pomerania to miejsce, które ma się charakteryzować nowoczesną ideą. W tej placówce znajduje się tak zwany inkubator, w którym młode, dopiero co zaczynające firmy mogą znaleźć miejsce na przykład na swoje biuro. Niedawno do siedziby Technoparku przeniosła się znana szczecińska firma Home.pl. Według niektórych radnych taka firma z dużym doświadczeniem nie powinna się tam znaleźć, ponieważ według nich idea tego miejsca była zupełnie inna.
Niekoniecznie tego typu firmy powinny być umieszczane w budynkach budowanych za pieniądze publiczne, dlatego że w tym momencie firma, spółka miejska stanowi konkurencję dla innych spółek funkcjonujących w Szczecinie, a tak nie powinno być. Spółki miejskie powinny być do wykonywania określonych zadań, natomiast nie powinny funkcjonować konkurencyjnie na rynku, bo nie takie jest założenie powstawania spółek miejskich.
Jak sama nazwa mówi, gigant strategiczny pozwoli firmom mniejszym, które będą w inkubatorze, współpracować, pozyskiwać nowe zlecenia. Bardzo się cieszę, że Szczecin ma to szczęście, że Home.pl zostaje w Szczecinie.
To miało być miejsce, które przede wszystkim wspiera, pomaga firmom nowym, start-upom tak zwanym w rozwoju, w ugruntowaniu swojej pozycji na określony okres za określone pieniądze. No dziś mamy taką oto sytuację, że w moim odczuciu niestety ściągane są firmy z rynku szczecińskiego do Technoparku i tak nie bardzo wiadomo dlaczego i po co.
Prezes placówki tłumaczy, że radni nie muszą się niczego obawiać, ponieważ inkubator wciąż jest miejscem dla młodych firm. Jednak Technopark to miejsce przeznaczone dla inwestorów, którzy chcą z tym miejscem pracować, a za tym idzie obopólna korzyść. Home.pl ma dobrze ulokowane biuro, a Technopark dużą firmę, którą może się pochwalić w innych miastach.
Myślę, że pierwsze to trzeba dokonać rozróżnienia inkubator a park technologiczny. W zamyśle naszej inwestycji Technoparku Pomerania inkubator jest jednym z elementów całej inwestycji i zaczęliśmy to 2 lata temu, czy właściwie 2,5 roku od wyremontowania tego budynku i tutaj mamy kilkanaście firm, które są małymi firmami, które się lokowały, tutaj się rozwijają.
Według prezesa to, że znana firma zajmie część biurowców, to bardzo dobrze świadczy o samym miejscu, ale i o Szczecinie, ponieważ jak mówi, z dużą znaną firmą samo miejsce zyskuje na prestiżu.
Wszystkie parki, które osiągnęły sukces, zawsze mają takiego wiodącego, jednego, czy dwóch, czy trzech partnerów. Tak jest w Skandynawii, gdzie jeżeli w parku nie ma Nokii czy Ericssona, to ten park jest zaliczany do drugiej albo do trzeciej ligi. To znaczy, że firmy nie widzą korzyści.
Działalność parku skupia się m.in. na wspieraniu rozwoju młodych firm z branży ICT, współpracy z uczelniami wyższymi w celu wdrażania wyników badań naukowych do gospodarki.
To jest szansa włączenia się w projekty, które duża firma realizuje, projekty tak o skali krajowej czy międzynarodowej. Dla takiej dużej firmy jest to również pole do znalezienia kontrahentów tutaj miejscowych, a nie szukanie tych firm gdzieś na miejscu. Ta symbioza działających firm Dużych, średnich i małych jest taka typowe dla parków.
Wiadomo, że jeszcze biurowce są w budowie, która miała zakończyć się w 2013 roku. Prowadzone działania doradczo-szkoleniowe park finansuje w dużej mierze ze środków Unii Europejskiej. W latach 2006-2012 pozyskał środki zewnętrzne w wysokości blisko 14 milionów złotych.